Dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu, moi drodzy. Dziś trochę smutno, choć i z nadziejami, ponieważ jak wiecie, pierwszy mecz, no i po pierwszym meczu 0 punktów, no tragiczna końcówka meczu z Sewillą, w końcówce strzelają nam gola, no kurde, no było mi nieciekawie. Powiem tak, no nastawiałem się, że pierwsze 3 punkty będą nasze. Nie wyszło, ale no cóż, no tutaj wszystko jest poukładane. Tutaj nie ma nic na co mogłoby nie działać. Sergio Gonzalez, bardzo świetny zawodnik pod względem strzałów z dystansu. Jego każdy, który strzał widziałem, był świetny. Dlatego to on zagra, a nie Saul. Tym bardziej, że Saul, widzę to tylko tutaj, ewentualnie tutaj. Saul gdzieś nie bardzo się gdzie indziej nadaje, a zawodnika tego żeśmy za trochę zakupili. Nie, to wolny transfer był, no to nie zakupiłem. No ale no cóż, zobaczymy. Moi drodzy, zdarzyło się, nie ma co płakać. Następny mecz, moi drodzy, czeka nas Alavés. Tak, dobrze? Z Walencją. O, i to gramy z Walencją. Z klubem, z którymi jakby, nie wiem, czy oglądaliście tą serię od samego początku, ale wrzuciłem tam... No tak, aha. Opłata za występy jest niedorzeczna, no tak. <clears throat> No i to już mecz jest. O kurczę, ja taki pan powiem, że nawet nie wiedziałem. Myślałem, że... Dobra, nieważne, trochę zawaliłem się w akcji. No bo jeszcze chory jestem trochę. Moi drodzy, Walencja, Levante, w pierwszym odcinku wrzuciłem właśnie z kanału Footbraid, on tam bardzo ładnie opowiedział, na prawie cytatu, kawałek jego filmu, gdzie właśnie on mówił o tym rozstaniu się Levante. No i idziemy, no zagra po prostu Sergio Gonzalez. Liczę, że w tym meczu zobaczymy lepszą piłkę. No i też, nie wiem, dobra. <clears throat> Moi drodzy, no czas na pierwsze punkty, czas na w ogóle punkty. Levante, Walencja. Sekundka momento, mój drogi widzu, jeżeli podoba Ci się materiał bądź kanał, zostaw subskrypcję, walnij dzwona, nie bądź świnia. A, i odwiedź też partnera kanału Instant Gaming, jeżeli chcesz kupić gry nawet do 90% taniej. Link w opisie. Zobaczmy, czy piłkarze wyciągną jakieś kurde, o kurde, ale nabrudziłem na biurku. Czy wyciągną jakieś... Brakuje mi cholernie słów ostatnio. Wnioski.
Czy wyciągnął wnioski i w tym meczu będzie lepiej? <clears throat> Tego nie wie nikt, ale mam nadzieję, że tak. No i mam nadzieję, że pierwsze 3 punkty wpadną. No bo już o tym mówiłem ostatnio. W ogóle teraz zmieniłem miejsce kamerki. Kamerka w ogóle na ekranie drugim jest. Powstała na takim stojaku, prowizorycznym stojaku. Zobaczymy, jak teraz będzie. <clears throat> Wszystko się co chwilę zmienia, słuchajcie. No, Magnani to było złe. Maganani, tak? Kurde, muszę zobaczyć. O kurde, Maganani. Podaj mu blika. No, zachęcimy, zachęcimy. Słuchajcie, mam ważne czy kluczowe? Ważne, dobra. Zobaczymy. No na razie jakoś tak średnio wyglądamy. Zabieram się za papierosa. Soriano. <clears throat> W ogóle jak chcę A, paluszek. Proszę. No nie, bo nie mówcie mi, no nie mówcie mi, że... Nie, no proszę was. Nie no, ofensywnie moi piłkarze. No ostatnio w ogóle mi nie idzie, nie wiem co się dzieje. Przecież my już graliśmy, nie ma dużych zmian, jest tylko Miranda i Rej na obronie. Maganani grał bardziej na prawej i tylko tyle zmian jest. Jeszcze ogólnie według tego, co było pokazane, to Rej woli grać na prawej, Maganani obojętnie. Tak naprawdę nic się nie zmieniło względem tamtego sezonu, oprócz tam kilku tych dwóch wzmocnień. I zobaczcie, co się dzieje. No ja nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Ciężko jest mi powiedzieć. No, zaczęli coś podawać, zaczęli coś grać glebką. Alvarez tutaj ładnie, agresywnie w pole karne, może by walczył tego karnego, ale no... Walencja 4 strzały, my 0. Nie ma karnego. Nie, jest karny. Alvarez, przyjacielu. No nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, kurwa, nie mam pojęcia.
<clears throat> Miranda. No co on zrobił? No on se podał mu. Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje. Trzeba ich po prostu skrytykować, kurwa, no bo to, co oni tutaj robią. Alvarez tutaj, no piękny rajd. Powiedzmy młody Messi. No ale... No Alvarez tutaj piękna akcja. Indywidualna. Chciał podać, ale nie udało się, odebrał jeszcze piłkę. Odbiła się pod jego nogi. Aj. No pierwszy taki niecelny strzał, który widzę w wykonaniu Gonzaleza, choć naprawdę długo u nas gra. I co, wchodził, nic takiego nie było. No, tutaj drugi raz, ale tu było ciężka piłka, ciężkie ujście piłki, znaczy jak to się mówi. Nie miał się jak ustawić do strzału. <clears throat> Ja ich zachęcę, jak będą coś odpierdalać, to będę krytykował, bo to nie ma co. Boże, co tu się działo? To ja już 3 razy tu bramkę widziałem w tej akcji.
Cały pressing. Cała kupa. No nie wiem. Pierwsza połowa 2-1, choć ta druga bramka totalnie stracona. Bez sensu kompletnie. No nie wiem. Ja tu mogę jeszcze powiedzieć. Jak na razie dobrze posiadanie piłki. Dobra, no niech będzie posiadanie piłki. Choć nie tego od was oczekiwałem. Nie chciałem posiadania piłki, tylko ja chciałem bramek na zwycięstwo, punktów. My musimy punktować i to najlepiej od samego początku. Jeszcze nie wiem, kogo tutaj wrzucę, jeszcze nie wiem, kto będzie grał. Kogo będziemy zmieniać. Ale zmienimy chyba tak wcześniej trochę, żeby mieli czas, bo... Soriano, Iwan, Romero. Aj. Dobra. Teraz tak. No mamy mnóstwo dobrych piłkarzy według mnie. I powiem tak, ja bym chciał dać Ikerowi Bravo szansę. Tak, ja wiem, że on tutaj był, ale Francesco de Coście. On popełnił błąd, więc Alkedo go zastąpi. Gomez niech po prostu na razie jeszcze rozgrywa. Wiecie, bo ja nie pamiętam tych Ferminów, nie Ferminów. Oni byli chyba tu właśnie na środek i na tego. Dobra, no to Fermina damy za Aymara. I jedno oczywiście zostawimy sobie. <clears throat> Sprawiali wrażenie zadowolonych. Zobaczymy, może Iker Bravo, bo ja już go wrzuciłem raz na lewą stronę. Ale wrzucimy go jeszcze jako napastnika, bo on miał być jako kompletny. Się wywrócił, przegrał tutaj walkę o piłkę. On miał być w zamyśle kompletnym napastnikiem, wtedy jak ja grałem ciągle tym jako kompletny, nie? No ale i tak mało strzałów na bramkę oddaliśmy, no nie wyglądamy za dobrze. Teraz nasza akcja. Iker Bravo. No. Rozegrane na krótko.
O Jezu. <clears throat> No my tu musimy walczyć o wyrównanie przynajmniej. No i czas tyka, a na najbardziej to atakują oni nas. No i też no, po strzałach widać, nie? Jak to wygląda cały przebieg meczu. Na razie ani za bardzo nie utrzymujemy, jakby się przy piłce, jakby niwelując to, że oni będą mogli nam strzelać. Znaczy, jeżeli my byśmy mieli piłkę, no to oni by nie mogli nam za dużo strzelać, nie? A no to, że nie mamy ani nie mamy za zbyt dobrego posiadania, żeby uniemożliwić im Teo, choć nie mamy 60%, ani nie wykorzystujemy sytuacji, nie? No nie wiem, czy to kwestia rozgrania. Alvarez, ty, Alvarez ratuje nas dzisiaj. No to, co on dzisiaj wyprawia, <clears throat> no jest w konkretnym gazie. Ta indywidualna akcja i teraz ten strzał po ziemi na 2-2. Jezu, jakby trzecią strzelił, to bym się zesrał. Jakby trzecią strzelił, to bym się zesrał, naprawdę, hat-tricka. Jakbym napisał tragiczny mecz, no to teraz bym napisał cudowny mecz po prostu. No i dobra, no moi drodzy, no w drugim meczu gdzieś tam Alvarez nas wyciągnął. Alvarez jest tutaj. <clears throat> Alvarez imponuje formą, no to tutaj no na pewno mu to muszę przyznać. Uratował nas kompletnie od totalnej porażki. Mielibyśmy 0 punktów. Remis w końcówce. Alvarez oczywiście od razu pochwalimy jego formę.
Wyślemy asystenta, no bo gdyby nie ten chłopak, no to byśmy dzisiaj, zobaczcie, 13. miejsce bylibyśmy możliwe, że w strefie spadkowej. No tak udaje się i Walencja, bo po prostu rezultat bramkowy ma gorszy. No my się chyba też rozegramy, no bo to niemożliwe, żebyśmy nagle z zespołu, który tak dobrze końcówkę sezonu pociągnął. Kruszkawi, raport z wypożyczenia, jak on se radzi, forma. Ocena średnia 7 coś, no to jedna bramka, 3 asysty. Morale naprawdę dobre, bardzo zadowolony z wypożyczenia. No i Martin. Martin też dobra średnia. Kurde. Zebranie. No dobra, to wszystko, co mi tutaj mówią, to raczej zrobimy. Tu zakończymy trening indywidualny. Romero, zawodnik pierwszego zespołu. Na razie nie chcę psuć żadnych morali, nic nie będę tu takiego zmieniał. No cóż mogę powiedzieć, no na pewno remis jest lepszy niż byśmy mieli tutaj <laughs> przegrać, no bo to no, początek byłby tragiczny. Ale też oni muszą się rozegrać, bo nie wyglądamy za dobrze. Alvarez no musiał być zawodnikiem tygodnia z takim meczem. O, poprawa z treningu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Raport z poszukiwań. Jakiś młodzik. Nie, to nie młodzik. 27 lat. No ale no na stan finansów jakby no jest dobry, a złotówki mam, kurwa. No ale mamy mały budżet już nie ma za bardzo co zrobić tutaj. Złotówki mam, bo dopiero nagrywaliśmy z Dawidem starcie, <laughs> dlatego mam złotówki. Tak mam kilka karier, no i tam gdzieniegdzie złotówki, dobrze, że jeszcze franków szwajcarskich nie mam, bo... Choć kiedyś miałem taką sytuację, że graliśmy z Dawidem, ja patrzę w stan finansów, a ja tam w miliardach mam. Mówię, kurwa, Dawid, to chyba początki jeszcze graliśmy. A czasem jak w ustawieniach jedziesz gałką, w sensie pokrętełkiem, to tam mi się najechało niechcąco na walutę i pokrętełkiem zamiast w dół jechać, to zmieniłem walutę i nie widziałem, że zmieniłem walutę, wiecie, nawet nie zauważyłem kiedy. Ja patrzę w miliardach, mam, mówię, kurwa Dawid, ściągam wszystkich, kurwa, wszystkich ściągam, kurwa Messi, Ronaldo, wszystkich, no wszystkich najlepszych. A potem się doszło, że my w lirach jakichś, kurwa, koreańskich, czy w jakiejś chuj wie jakiej walucie, że tam wiecie, 1000 euro to 10 milionów, kurwa, na walutę tamtą. A ja miliarder, kurwa, <laughs> gówno nie miliarder, taki, kurwa, się potem śmieliśmy, słuchajcie. Śmieliśmy się z tego.
No i teraz tak, no gdybym drugi mecz miał rozegrać, mamy 18 minut. Ja myślę, że takie krótsze odcinki będę po prostu przejeżdżał, czy coś się dzieje. Jak będzie trzeba z kimś jakiś negocjować kontrakt, to wiadomo, będzie 25 minut. Taki jeden mecz myślę wystarczy, chyba żeby to dwa obok siebie. W taktyce pozostaje na razie Sergio Gonzalez. Ten nie wiem, co ja mam z nim, on taki zastępca wszędzie, bo ja go wziąłem, bo on wszędzie może grać. Nie wiem, czy tutaj tego nie zmienić, bo tak, Ray. Brak preferowanej strony. Więc może nie będzie jak było, chociaż czekajcie, on... Jak to? Czekajcie, coś się zmienia? Nie. Nie zmienia się nic. No to niech może tak będzie. Miranda na razie się nie pokazuje. Nie pokazuje się ani trochę. Niby kot, ale no nie wiem, może się po prostu muszą dograć, rozegrać, nie? Dograć, rozegrać, pograć, ograć, wygrać, wgrać, nie wiem. To musimy zobaczyć. Na pewno jeżeli chodzi o rozgrywki, gdzie niegdzie już widać 3 mecze. My mamy szansę teraz, zobaczcie, w trzecim meczu gdzieś już wskoczyć tu. Chyba że tam tutaj oni jeszcze pograją. Mamy szansę. Mamy mecz teraz z Alaves. Może to wyjdzie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że krótsze formaty odcinków są lepsze dla was, bo i lepiej można nadrobić, jak ktoś nie oglądał. Po prostu lżej się to ogląda, lepiej się ogląda 20 minut niż godzinę. Myślę, że ciekawiej, też mniej wstawek robię, żeby był to typowo odcinek, a nie moje biadolenie, proszę tyle, więc tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce, cześć!
Wbijaj do nas na kanał Schabu, łapki w górę.